Siemanko widzowie, dzisiaj otworzymy ECO PACKa z Match Attax Extra sezon dwa tysiące dwadzieścia cztery dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Siemanko widzowie, E C P A tak ekstra dwa tysiące dwadzieścia cztery dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Otwieramy. Okej. Okay. Trzymaj.
Okay.
Dobra. Dobra, chyba najpierw zaczniemy z kartą limitowaną.
Tak.
Dobra, sprawdźmy z kartą limitowaną. Co się dzisiaj trafi. Mamy cztery karty limitowane. Mamy taką. Pulis. I dalej mamy dwie zwykłe limitki. Puli, Pulisic, czy tam Perisic. I takiego.
Ja mam trenera Atletico Madryt, zawodniczkę z Arsenalu, zawodnika z Betisu, zawodniczka Manchesteru City, Nicka z ekipy Fran- ekipa francuska
Kolejna zawodniczka. Ehm, pokaż. To jest Olympique Lyon chyba.
Lyon. Kolejny zawodnik obrońca.
Bolonia. Z Bolonii.
Nie. Tutaj mamy zawodniczkę z niemieckiego klubu.
Jest mam.
Tutaj mamy Barcelonę, najlepszego klubu na mnie. I to jest pomocnik Kevin De Bruyne z Manchesteru City. I no, tutaj mamy, wpadła nam karta
Pokaż. Gareth Bale.
Mbappe hat-trick.
Pokaż.
I tutaj mamy znowu zawodnika z Betisu.
Okej. To ja otwieram. Ciekawe, co mi się trafi. Um, mamy zawodniczkę Chelsea. Muszę to postawić. To jest zawodnik z Benfiki. Zawodniczka z Celticu. Nuno Mendes z P S G. Um, zawodnik Lazio. O, trener z Bayernu Monachium. To jest Real Sociedad zawodnik. Ko-, kombi, um, Kobbie Mainoo, Manchester United.
Mam, to jest zawodnik Juventusu, bramkarz z Lazio, zawodnik z Celticu i karta Europy ma, um, z Lazio. Kolejna.
Mamy zawodnika Chelsea, obrońcę. Drugi jest obrońca A C Milanu. Drugi jest kolejny obrońca z teraz
Zastanowię.
Aston Villa. Ma mamy tak, z
O, to jest kartę z finału Ligi Champions League Kobiet.
mhm. Kobiet. Tutaj mamy kolejnego obrońcę Interu.
Inter.
Mamy pomocnika palce pomocniczkę z Barcelony, Kulera z Realu Madryt, pomoc, tre, trener Manchesteru United.
Pomocniczka. O, trener United.
I tu mamy tu mamy pomocnika z Atletico Madryt.
No.
Mamy Rafa Leonka, napastnik A C Milan.
Ma Vitinha.
Vitinha, zawodnik,
Pomocnik P S G.
zawodnik, pomocnik P S G i Robert Lewandowski z Barcelony na napadzie.
Lewandowski. To są nasze dzisiejsze, na, nasze dzisiejsze karty, które trafiliśmy. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jak się Wam spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I to, na, i to koniec na dzisiaj pierwszego odcinka. Jeszcze później wleci drugi.